To jest Max chyba, kurwa! Ja pierdolę! Brawo! Tego kolora to już szkoda się wypowiadać. On ma swój świat i swoje kredki. On żyje w jakiejś bańce swojej. Nie ma pojęcia o życiu. Wirexter zarezerwował na Halloween 3 stoliki już. Chyba się szykuje potężna impreza. Się trzy stoliki w trzech klubach. O kurwa! O kurwa! O ja p***ole, dwie! Nigdy nie miałem dwóch! I tak to można grać! Kurwa, w jednym tym... W jednym spinie, w sensie w jednym bonusie i jeszcze kręci. Pierdolone. Musieli podkręcić tego flagana. Ostatnio narzekałem na niego, bo nie oddawał. W polskich więzieniach dobrze karmią, czy to zależy od więzienia? Mielony, buraczki, ziemniaczki, zupka, schabowy, ziemniaczki, jakiś ten. O kurwa, salceson? Masełko, kawa czarna. Pasztecik to akurat lubię. Masełko, pasztecik, pomidorka brakuje tylko. Tutaj jakiś, nie wiem co to jest. To zupa nie za ciekawie wygląda. Czemu je wszystkiego kanie? To kompot chyba jakiś. O kurwa, to spaghetti chyba. Ja pierdolę, parówki. Nie, zaciekawiło mnie teraz to więzienie jedzenne. Więzienie jedzenne, kurwa, jedzenie więzienne. A tutaj bez mięska? Nie, co to kurwa jest? Jajka jeszcze? A, bo tutaj jajko chyba do tego, do żurku. No to elegancko wygląda akurat. To 10 na 10. Codziennie mógłbym jeść. Placki węgierskie lubisz? No. To śniadanie chyba, nie? Gięta. Też dobre śniadanko. No tutaj to biedne śniadanko. Jedno jajeczko. Chlebem trzeba się dopychać. Ty jesteś niewinny poza... No kurwa, z ciekawości. To też bym zjadł. A czemu w plastiku tu? Nie można normalny ten? Lubię taką, to się sałatka szwedzka chyba nazywa, lubię. Ale co to jest? Kurwa, no to już jest lekka przesada. To są takie małe serdelki. To tak, to nikt się tym nie naje. Kurwa, pół bochenka chleba. <laughs> Tutaj to klasa. To też klasa. To chłodnik jakiś. Nie wiem co to jest. Już drugi raz to widzę. A to jest mielony chyba, tylko tak jakiegoś kurwa... Dużo strasznie mielonych. Ja lubię, zobacz. Bardzo dużo mielonych. Ja lubię mielone. Sprawdzam, bo mnie zaciekawiło, jakie jest jedzenie. W plastiku, bo jest ryzyko samookaleczenia.
No w sumie, kurwa, zapomniałem, że to więzienie, a nie restauracja. Ja słyszałem, że niektórzy tacy menele, czy tam bezdomni, no to oni wolą siedzieć w więzieniu niż na ulicy. Jak jesteś bezdomnym, to wystarczy nie pić i masz te wszystkie przytułki czy coś takiego. Tylko że ci bezdomni wolą chlać i być na ulicy, bo oni tam sprawdzają ich alkomatem. Dobra, ostatni. Kurwa, też to jakoś oglądałem, że oni robią, że plują chyba, biorą jakieś jabłka i do jakiejś torebki plują i robią z tego alkohol sobie. Takie te. I z chleba, no, z chleba. I robią sobie normalnie z tego alkohol w więzieniu. Chleb, jabłka do butli. No, no, coś takiego. Fermentacja, no tak, tak. Dobra, nie gadałem już w tym więzieniu, bo było już o gwałtach pedofilii? Jeszcze nie. Bez garnuszka nawet. No kurwa, trzy tęcze bez garnka. <clears throat> Pamiętasz, jak ci kiedyś dupa bolała po stronie, no ale co ty myślisz, że ja się tam będę pedał w więzieniu? Nie grozi mi jakieś, nie wiem, 20 lat więzienia, żebym zmienił orientację. No chyba, że mi sami zmienią. No ale to gwałty nie są... O, już gwałty. Gwałty nie są legalne w więzieniu, no jak to zgłoszę, że mnie zgłosili, to coś przecież. Już nie będą mnie kurwa gwałcić codziennie, no. Chyba jak zgłoszę to, że byłem zgwałcony, no to coś zrobię temu gwałcącemu. Czy nic nie robią? A co ile? To cię wyśmieją? Nie, no co ty. <laughs> Z Wireksem na celi będzie kawkę upijać? Wireksa to nawet bym... Jakby mi bardzo brakowało kobiety, to bym mógł. Dobra, 16k. Kurwa, słabo. Smaruj dupę cebulą, a co mniej boli wtedy? Jak zobaczą, że jesteś Żydem, to możesz mieć problemy, lepiej usunąć tatuaż. Jakie problemy? Ja nie jestem Żydem, mam tylko korzenie żydowskie. Możesz brać widzenie intymne i moniczkę zapinać, więc luz. A co ile? Widzenie intymne jest. A raz w miesiącu? I co, to każdy tak ma? Takie widzenie intymne? W sumie tak, no jak kurwa siedzi chłop 20 lat i nie porusza, to przecież no, aż to się gromadzi agresja, to lepiej niech widzenie intymne ma, no nie? Widzenie intymne to nagroda. A co tam jest jakiś kurwa system kar i nagród w więzieniu? Myślałem, że po prostu siedzisz i się opierdalasz. No bo co się robi w więzieniu? Wstajesz, leżysz, jesz i nic. I tylko tyle. Czytasz te książki? Kurwa, to ja mogę to nazwać detoks dopaminowy, a nie więzienie. One more. Kurwa! No jak słabo. Na kucharza cię wezmą. O! Na kucharza by mnie mogli wziąć, no. Zbierasz wnioski nagrodowe albo naganne. No ale za co na przykład masz nagrodę? A za co naganę? Za to chcą cię natknąć? Nie chcą, kurwa. Tak po prostu rozmawiamy o więzieniu. Gotować nie umiesz? Umiem, bardzo dobrze. Nagroda za dobre zachowanie, sprzątanie, za pracę itp. No jednym słowem przedszkole. Jak kurwa za pracę?
To w więzieniu też się pracuje? Ile tam się zarabia? Co kurwa? W więzieniu masz pracę. Ale nie musisz pracować. Ale tylko możesz, tak? Nie ma obowiązku pracy. 7 zł na godzinę? Pierdolę, to już wolę leżeć. 70% wypłaci zapierdalaj, to kto normalnie tam pracuje? Nie musisz, ale możesz, no właśnie. Nasz kolega wspólny chodzi do pracy z więzienia. Ale jakie odróbki, kurwa, przecież ja tam nie będę pracował, to się nie opłaca za 7 zł pracować. Ja rozumiem, że ta praca to jest dla osób, które siedzą w więzieniu i nie mają rodziny, nie mają niczego, żeby im wysyłali pieniądze, tak? To o to chodzi, żeby na cokolwiek mieć. Jak nie wiem, no w sumie 3 godziny pracuję i mam, fajeczki ma. Jak tam ludziom powie, że zrobiłeś 500k na miesiąc, to oni w szoku. Stary, oni będą mieli za takiego mitomana, że to masakra. Odróbki masz za darmo, zamiast powiedzieć to w więzieniu. A, ale za co odróbki? Przecież kurwa, ja nie zrobiłem nic złego. Odróbki to masz... Za co można dostać odróbki? Za co można dostać odróbki? Drobne kradzieże, zniszczenie mienia, znieważenie... O, to! Stary! Ale dobrze, że mi nie przyjebali, kurwa, odróbek za to. Tylko dostałem mandat. A za to mogę mieć odróbki w Polsce, czaisz to? Ja pierdolę. Ja pierdolę, za to mogę też dostać. Wyobrażasz sobie, kurwa? Ja mam sprawę w sądzie w listopadzie. Czaisz to, jak ja bym musiał wrócić do Polski po to, żeby na 6 rano i to jeszcze w zimę jebać na odróbkach i sprzątać, kurwa, jakiś śnieg? Ja pierdolę. Dobra, Le Bandit. Dobra, nawet nie mogę. Dobra, 25 i następny też będzie tyle. Módlmy się, żeby oddało. Jak ja wysyłałem ziomkowi, to musiałem przez jego siostrę wysyłać. Kurwa, ile tych koniczynek? O! Dobra, jest fajnie. No nie jest fajnie, jest chujowo. No dobrze, chociaż za bonus oddało. Trzeba trzymać. Nie idę kurwa siedzieć, przecież po prostu wszyscy dostają te pisma po prostu, żeby jechać do Opola i po prostu porozmawiać z tą prokuraturą, czy tam nie wiem co tam jest. Nie pamiętam jak to jest. Wy tego nie wiecie, ale bardzo dużo ludzi z tego co dostałem info, a mam dobre info z pierwszej ręki, to w Opolu było już 19 osób. Od tamtego roku, od 2024 było 19 osób już w Opolu. Tylko że ja po prostu o tym mówię głośno, a nikt tego nie mówi. I żadna osoba, która w tym Opolu była, nie siedzi w więzieniu, więc no wyjebane. No i gadałeś z nimi. No tak, nie siedzi, żadna to osoba nie siedzi w więzieniu, więc wiesz. Siedzi z Pruszkowskimi, nikt kurwa nie będę...
Musi teraz dać. Ja pierdolę, no. Co to za slot jest? Uratowało. Ale to i tak jest mniej niż wydałem na tego slota. Więzienie może się myć raz na 4 dni. Nie no, niemożliwe, przecież by tam takie bało. Ciele chwila. Okej. Co rozliczę? Poczekaj. Ech. 57? Jest! 15, no. Walka, kurwa, z tym. Na chuj to robisz, jak już dało? Ale dało 15k. Jest! Kurwa, 15, no. Czemu te 15, a nie 57? Jak Pudzianowski trochę wygląda. Ta 50k. Jak odda, to odda, jak nie odda, to nie odda. <clears throat> Nie, nie będę się śmiał, kurwa, z więzienia, nie będę się śmiał o odficie więziennym. Po co mam wyśmiewać i tak dalej i robić sobie z tego żarty? Nie, nawet nie pierdol, że tu nie da... Ja... No nie, no kurwa, to żal. Pierdolę tego szopa, nie gram go już nigdy więcej. Oglądałeś Natana? Tak, oglądałem całą galę Clash MMA. Kurwa, trzy k***y, w tym jeden k*** bez ręki. A tam kurwa elegancko Kaniowski komentował. Szczerze, Clash MMA top, top. Lepsze niż Prime. Fajne, bardzo, bardzo fajna gala, podobała mi się. No i Clash MMA tutaj ma okazję zagarnąć widzów z Polski. I to jest teraz, na przykład dla takiego Fame MMA, to jest duży problem, bo Clash MMA i ma w chuj widzów z Czech i teraz zagarnie rynek Polski. Ja nie rozumiem, dlaczego Fame MMA się nie rozwija tak, żeby brać, na przykład, nie wiem, brać kilku influencerów, nawet z Niemiec, dać komentarz niemiecki, puścić galę w Niemczech też. Żeby tak pomieszane było, tak jak teraz, nie? Mi się wydaje, że to Clash MMA będzie w chuj chętnych, żeby więcej Polaków u nich walczyło. Ten Gracjan Szadziński chyba też tam będzie walczył, bo widziałem go. Zawalczył z trzema karłami? No, ja nawet mogę zawalczyć z trzema karłami bez gali. Nie no, ja bardzo lubię. Jak widzę karła, to za każdym razem go chcę wziąć na ręce. Pamiętacie, jak byłem w Skandynawii, co spotkałem w klubie Czarnego Karła? I też siedział mi na tym, na plecach mi siedział. Jak byłem u Boxdela, to też wziąłem karła na plecy. Symetrię sobie obejrzę, oglądałem Symetrię, ale to jest stary, no teraz z jednej strony myślę, że w tych więzieniach świat się zatrzymał tak z kilkadziesiąt lat temu i tam nie ma żadnych update'ów, jest mapa nieaktualizowana, a z drugiej strony, jak oglądam sobie nieraz więzienia w tych krajach cywilizowanych, to no kurwa, nawet jest gościu na TikToku, co streamuje więzienie chyba On codziennie streamy daje na TikToku. To tam elegancko ma komputerek, telefon, pyk, pyk. Dobrze na kurwa DJ-ka, przecież to jest OnlyFansiara, która i ona po prostu promuje swojego OnlyFansa przez te sety. On nawet nie ma tu nic, nie jest nawet chyba podłączony, zobacz. Ty bez kitu, kurwa, patrz! Ona nie ma tego podłączonego tutaj. Jest tylko jeden kabel od zasilania, jakieś dwa kabelki wpięte, ale głośników nie ma podłączonych. Zobacz, to jest wszystko puste, kurwa, tutaj. <laughs> Zobaczcie. <clears throat> Głośniki Wi-Fi? No dobra, no ale na dwa cincze, no to chyba tego nie da się wszystkiego podłączyć, no nie? Ty, a tato ma kurwa wszystko bezprzewodowe. Jedynie laptop jest podłączony do prądu. A ona to w ogóle gra chyba na jakiejś desce do prasowania. Czy możesz złożyć życzenia do mojego syna Bartka na dzisiaj urodziny? To jest ten upośledzony? <coughs> Tak, to on. <laughs> Wszystkiego najlepszego, Bartuś, szybkiego powrotu do zdrowia. <laughs> Kurwa. <laughs> Że jak jesteś upośledzony, to już nie wyzdrowiejesz nigdy. <laughs> To kurwa złożyłem życzenia. <laughs> Ty już wiem, pomyliłem się, kurwa. Moniki głosówki są po prostu niesamowite, słuchajcie. Tak z dupy po prostu.
Jestem fatigué. Fat i gay jestem. To znaczy zmęczony po francusku. Fatigué.
Tak po prostu z dupy. <laughs> 50, nie, 43% do 57% gramy. All in. A, bo tu z wczoraj jeszcze została kaska. Dobra. Lecimy. Na to kurwa znowu 100 euro winek. No tylko tyle widzieliście, nie? No i kurwa! <laughs> Nie zapowiada się dobrze. Jak to zacznę, to cel wykrzyknik song. O, Monika powiedziała, że nie może streama oglądać, bo Kick nie można wejść na kategorię Slots and Casino we Francji na Kicku. I nie może oglądać streamów. Yeah! P. Ilia, P. Ilia, gwa. L. <laughs> Ja, że kurwa, to pod TikToka może pójść. Po co ja to robiłem? A, ja pierdolę. Teraz mi napisała, że zmieniła na polski internet. I właśnie teraz miała streama. Przestań, co jest z tobą. O! Ho, ho, ho! Jednak Monisia szczęście przyniosła. Jeszcze tutaj. O ja pierdolę! Nie no, pojebany jest ten bandit na tej wawadzie. Dobra, kurwa. Przecież to będzie... Stary. Ja pierdolę, to jest Max! To jest Max!
To jest Max chyba, kurwa! Ja pierdolę! Max na bandycie! Za 10 euro! 2 miliony, kurwa! Ja pierdolę! Kurwa mać! To jest największa wygrana, kurwa! Ja pierdolę! To jest największa wygrana, jakiekolwiek miałem na wywadzie! I Maxwin, blue koszulka z bandyty jest, kurwa! Koszulka z bandyty! Tak ją chciałem! Kurwa! A! Jeszcze muzyka taka! Ja pierdolę, Monisia szczęście przyniosła. Ja pierdolę! Półtora roku, kurwa, grania tego slota. Ja jebie! Monika pisała, you are welcome. Mogę dwie koszulki? Nie, jedna jest tylko, bo jeden maksimum. Ja pierdolę. Zobaczcie, jak ona jest ładna, ta koszulka. <clears throat> Aż kurwa mi łezka poleciała. I to jest bardzo rzadki Maxwin. Ja pierdolę. Pół bani, pół miliona euro, kurwa. A ja wczoraj przegrałem 200 tysięcy dolarów na to się kurwa odbiło. Co to tak płaci? Olin musisz grać, bo nie wróciłeś. Nie, no bez przesady. Nie wiadomo, czy to Monika, czy właściciele. Bo zrobiłem rytuał taki przed tym, nie wiadomo. Jest Le Bandit, 39 zostało ich. Zajebiście. To jest 2,2 miliona, no. Ja pierdolę. Przez cały następny rok nie gramy na bandycie? Zobaczymy. <clears throat> Maxim, kurwa, na bandycie. Ja też nie wierzę, kurwa, co się wydarzyło. Że jak jest już obrócone, to po prostu daję i następne predykcje. O jest, oj, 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 oj! Zobaczcie! Tu można 5000 x tylko zdobyć, ale... Dobra. Kurwa, ale ładnie było wypłacić to. A chuj tam! Za 40 koła kupuję. Dobra, 40, lecimy. We can do it. Kiedy Lambo? No nie wiem. Staram się kupić do końca roku, bo potem VAT się płaci. Czy tam coś tam mi mówili, że droższy po prostu będzie samochód, chyba tam o 100 czy o 150 tysięcy. Coś tam mi mówił ten ziomek z tej firmy Nex 1 i mówi, że najlepiej kupić do końca roku. Konto deweloperskie już czeka. Do którejś kręcisz? Już wychodzę. O 50 mi to ma. No nie pamiętam, coś tam mówił, że będzie drożej. <clears throat> Coś smaży? Gówno smaży. Tak. Tak i tak jest dobrze. I tak i tak jest dobrze. Nie mogę uwierzyć, kurwa, że taki win pierdolony. Dawno takiego streamka nie było. 10 na 10. Na razie.